Dzień dobry. Nazywam się Szymon Wąsowicz. Jestem matematykiem, autorem bloga Być Matematykiem oraz tego kursu rozwiązywania równań trygonometrycznych dla maturzystów. Zapraszam do obejrzenia pierwszego odcinka. Zadanie pierwsze. Rozwiąż równanie cosinus dwa x minus cosinus x równa się zero w przedziale domkniętym od zera do dwóch pi. Wiele równań, w których pojawia się cosinus dwa x, możemy sprowadzić do równań kwadratowych. Przypomnę wzór na cosinus dwa x. To się równa dwa cosinus kwadrat x minus jeden. Przepiszę nasze równanie cosinus dwa x minus cosinus x równa się zero. I teraz w miejsce cosinusa dwa x podstawię to, co napisaliśmy linię wyżej, czyli dwa cosinus kwadrat x minus jeden minus cosinus x równa się zero. Uporządkujemy teraz to równanie. dwa cosinus kwadrat x minus cosinus x minus jeden równa się zero. I podstawimy nową zmienną. Cosinus x równa się t. I teraz x należało do przedziału domkniętego od zera do dwa pi. Jest to okres kosinusa, dlatego kosinus przyjmuje tam wszystkie swoje wartości, czyli nasze t należy do przedziału domkniętego od minus jeden do jeden. W ten sposób nasze równanie staje się równaniem kwadratowym. dwa t kwadrat minus t minus jeden równa się zero. Rozwiązujemy to równanie. Delta równa się minus jeden do kwadratu minus cztery razy dwa razy minus jeden, czyli jeden plus osiem równa się dziewięć i pierwiastek z delty równa się trzy. T jeden równa się jeden minus trzy przez cztery równa się minus jedna druga. Ta liczba należy do przedziału od minus jeden do jeden. T dwa równa się jeden plus trzy przez cztery to jest jeden. Też należy do przedziału domkniętego od minus jeden do jeden.
Dlatego przy powrocie do starej zmiennej otrzymujemy dwa przypadki. Albo cosinus x równa się minus jedna druga, albo cosinus x równa się jeden. I teraz naszkicuję wykres kosinusa w przedziale od zera do dwóch pi. No to tutaj będziemy mieli pi drugich, tutaj pi, trzy drugie pi i dwa pi, jeden i minus jeden. No więc w pierwszym przypadku, jeśli cosinus x równa się minus jedna druga, narysujmy to. Mamy dwa rozwiązania w tym miejscu i w tym miejscu. No to zauważmy, że ta odległość i ta odległość z własności kosinusoidy, czy też sinusoidy, jest równa pi szóstych. I tu też jest pi szóstych. No dlatego y, pi drugich plus pi szóstych, no to jest trzy pi szóstych plus pi szóstych, czyli cztery pi szóstych, czyli dwa pi trzecich. Natomiast to drugie rozwiązanie, trzy drugie pi minus pi szóstych, no to jest dziewięć pi szóstych minus pi szóstych, to jest osiem pi szóstych, czyli cztery pi trzecich. Wobec tego, jeśli cosinus x równa się minus jedna druga, to x należy do zbioru dwuelementowego dwa pi trzecich, cztery pi trzecich. W drugim przypadku, jeśli cosinus x równa się jeden, też mamy dwa rozwiązania, albo x jest równe zero, albo x jest równe dwa pi.
X należy do zbioru dwuelementowego zero, dwa pi. Te dwa przypadki były alternatywne. Albo cosinus x był równy minus jedna druga, albo cosinus x był równy jeden. Więc nasze wyjściowe równanie spełnia każda liczba spełniająca którekolwiek z tych równań, czyli wyznaczamy sumę zbiorów rozwiązań z poszczególnych przypadków. Dlatego ostatecznie x należy do zbioru czteroelementowego zero, dwa pi trzecich, cztery pi trzecich i dwa pi. W ten sposób nasze równanie jest rozwiązane. Innym sposobem rozwiązania zadania jest zastosowanie wzoru na różnicę kosinusów. Cosinus alfa minus cosinus beta równa się minus dwa sinus alfa plus beta przez dwa sinus alfa minus beta przez dwa. Zastosujmy ten wzór do naszego równania. Cosinus dwa x minus cosinus x równa się zero, czyli minus dwa sinus dwa x plus x przez dwa sinus dwa x minus x przez dwa równa się zero. Możemy od razu podzielić przez minus dwa obie strony równania, otrzymując sinus trzech drugich x razy sinus x drugich równa się zero, co oznacza, że sinus trzech drugich x równa się zero lub sinus x drugich równa się zero. No i w pierwszym przypadku, gdy sinus trzech drugich x równa się zero, to skoro x należy do przedziału domkniętego od zera do dwa pi, czyli spełnia taką podwójną nierówność zero mniejsze lub równe x mniejsze lub równe od dwa pi, jeśli pomnożymy ją przez trzy drugie, dostaniemy zero mniejsze lub równe od trzy drugie x mniejsze lub równe od trzech pi, a zatem trzy drugie x należy do zbioru zero, pi, dwa pi, trzy pi. No i teraz pomnożymy przez dwie trzecie, więc x należy do zbioru czteroelementowego zero, dwie trzecie pi, cztery trzecie pi i dwa pi. No a jeśli sinus x drugich równa się zero, to znowu wobec tego, że zero mniejsze lub równe x mniejsze lub równe od dwa pi, mamy, że zero mniejsze lub równe od x drugich mniejsze lub równe od pi. Wobec tego x drugich jest jedną z liczb zero albo pi. Wobec tego x należy do zbioru dwuelementowego zero, dwa pi i te elementy już zdublowały się z rozwiązaniami tego pierwszego przypadku. No i widzimy, że oczywiście otrzymujemy taką samą odpowiedź jak w poprzednim rozwiązaniu. Czyli powtórzę, x należy do zbioru czteroelementowego zero, dwa pi trzecich, cztery pi trzecich, dwa pi. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zapraszam do oglądania kolejnych.